Wow. Kurde, FSR-a odpaliłem, ale trochę XD.
Czas, 14. 14. Nawet nie wiem, czy mi się opłaca DLSS-a włączać na mojej karcie, bo ja czasami zauważyłem, że włączam DLSS-a mam mniej FPS-ów niż więcej.
Ogólnie, no to jest zdecydowanie więcej FPS-ów niż było.
No jest lepiej, tym bardziej, że jestem na wysokich i jest grywalnie.
Jestem na ultra.
No jestem na wysokich, jest okej, naprawdę.
Tylko że na FSR-ze jestem, więc... No, a to się wbijamy na głośno, no nie ma co się pierdzielić chyba.
A no, to no.
Tylko wejdźmy ile... Oj. Ile możemy to na cicho, bo tutaj tak naprawdę można... No nawet nie możemy na cicho tak naprawdę zrobić, bo chyba nie mam pistoletu z tłumikiem jeszcze.
Można kupić tłumik za darmo, jest dosłownie do wzięcia.
A, no to trochę po fakcie. To trochę po fakcie, no.
No chuj, no.
Nie, ale zdecydowanie lepiej działa. Aż jeszcze z ciekawości wyłączę FSR-a, żeby zobaczyć, jak ta gra wygląda.
A chuj, ja włączę DLSS-a i zobaczę, co się stanie.
Czy gorzej działa? Szczerze nie wiem.
No u mnie troszeczkę lepiej, ale widać, że jest włączony, muszę przyznać.
No, widać w chuj niestety, dlatego ja sobie... Cisza. O, ła!
Oj, policjant, panie.
Przycina jak strzelam trochę.
No, to też zauważyłem.
No widać, że jeszcze to nie jest... <clears throat> Przepraszam, w pełni zoptymalizowane.
No jutro wyjdzie, tfu, za te 3 dni wyjdzie, patrz.
Oby. Ale jest lepiej, naprawdę, o wiele lepiej niż na becie było, o wiele.
Nie, no jest lepiej, ja tutaj na wysokich nie mogłem w ogóle grać, ja tutaj na spokojnie wysokie mam włączone, jest okej.
No ja też, tak kurczę. W sumie u mnie to było bez różnicy, czy wysokie, czy średnie. Troszeczkę różnica FPS-ów była, a teraz jest naprawdę super w stosunku do tego, co było. A, to jest z tego amunicja, jak dobrze pamiętam. No generalnie to ja nie chciałem grać tego napadu, ale niestety musimy go przejść. Widzę, że znaczniki lepiej wyglądają. Interfejs jest o wiele lepszy. Gramy na normalu, więc no, dobra, negocjacje, to nie strzelamy jeszcze.
Kurwa, to granat był.
Wow.
<laughs> Przerwałem, niestety.
To niezłe negocjacje.
<laughs> Mylą mi się jeszcze przyciski. No, w Payday 2 nie było granata pod G.
Wier, to ty przechodziłeś tutorial, nie ja.
Prawda. Ale tutorialu się w ogóle granata nie rzuca, no chyba, że tam bardzo chcesz.
No, jak chcesz zwalić tutorial. Właśnie, tutorial nie przechodziłem, bo 3,5 godziny czekaliśmy. Ja pobrałem wcześniej grę, ale na mnie trzeba było czekać, bo mi się nie chciało odpalić i cóż, no bez tutorialu, ale no graliśmy w betę, to chyba tyle wystarczy. Może jakieś nowe feature będą, ale no nie wiem, wątpię, szczerze. W sensie przynajmniej nie w tej misji. Może w innej. Weź coś powiedz, Wicher.
O!
Aha.
Zbagowałem się.
<laughs> Dobra, teraz musimy termite dać. Leżeć!
Au. No dobra, dawaj. Co, czy ten keycard tam chyba nic nie da? A może? Jaki to jest keycard? Czerwony czy niebieski?
Czerwony.
A to czerwony chyba jest do tego.
No nie wiem, czy nie widzisz, nie wiem, czy nie widzisz go na moim tym, na
A widzę, no faktycznie. Tak jak z Gremlinem, czekaj, jak to było. W czym to było, kurczę, już zapomniałem, ale co to było?
O Jezu, weź. W Deceicie.
A w DCI. Nie!
Deceived, w sensie, że Deceived, ta gra, no.
A w Deceive, tak, w Deceive, no. No tu jest różowy upgrade, ale już mamy różowy. Mogę się pochwalić, co dostałem? Dawaj. Był update do Office'a? No, to jest agencji akurat, ale spoko. <laughs> Blisko, prawie trafiłeś.
To jest agencji nowe, ale fajne, kurde. Fajny update agencji, podoba mi się.
No. W ogóle nie pokuliśmy tych typów, a oni sobie nie uciekli? A zobaczymy, jak to wygląda, jak idę sobie z pistolecikiem i z tym typem.
Spoko.
Czy oni... Znaczy z typiarą chyba. Czy oni będą do mnie
Jak nie celujesz, to nie strzelają. Jak celujesz, to zaczynają strzelać leciutko, ale też nie często.
O kurde! No jeszcze snajper. Jeszcze lepsze jednostki weszły, widzę, ale na normalu to...
Zauważyłem, że chyba... Nie, może to norma, ale zauważyłem, że chyba trochę zmienili przeliczniki, jeśli chodzi o Dipsy?
Czekaj, ściszę tę grę, bo ty jesteś tak kurwa cichy. Nie wiem, jak to na streamie brzmi. Ja cię mam na 192%, nie mogę cię nawet zgłośnić. To ściszę trochę gierkę. O, dobra, niech będzie. Muzyka chyba jest zależna od haste'a, mi się wydaje, bo tutaj jest ciągle ta sama. Na becie była też ta sama.
Może być, no.
Więc ona chyba w zależności od mapy jest.
A ty ich wypuszczasz?
O. Chyba nie ma co tradować. What? M?
Co stało?
A, bo to trzeba zignitować. Okej.
Dobra, wymieniam zakładnika.
A, jak chcesz.
Ale na zasoby teraz już. Ale teraz już na zasoby tylko, już nic więcej.
No tak, na zasoby, no.
To chuj, to wymieniam, no no.
No te znaczniki są jakieś takie liche, szczerze.
Gdzie jest więcej tych toreb?
Czekaj, jak tu się...
W sumie nie wiem, co gdzie leży, ale to może przez to, że nie znamy map jeszcze, nie wiem.
No. Tu się wchodziło, no tak.
Teraz mam małą czułość, muszę trochę zwiększyć.
A, wziąłeś to? Okej, no to dawaj od razu.
O, idę, idę. Helikopter przyleciał.
No, ja tam biegnę już. Kurde, zjadłem czekoladę i nie jestem pewny, czy nie jestem ujebany tą czekoladą. Jeżeli jestem, to seriale. No cóż, gówno jadłem. Życzcie mi smacznego.
O! Smacznego.
A, tak swoją drogą smacznego, jak to się? <laughs>
<laughs> No z DLSS-em troszeczkę lepiej gra działa, ale i tak jest lepiej niż na premierę.
Nie no, o wiele lepiej. Kurde.
Ogólnie jest lepiej, nie, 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 ogólnie jest lepiej, to jest akurat tak.
Ale dalej jest średnio, nie? Szczególnie, że podobno 1080 to jest rekomendowane, a mi przycina, a ja mam 1080 Ti.
No, no właśnie.
Więc no teoretycznie powinien mieć minimum 60 FPS-ów stałych. To jest dziwne. Mam streama odpalone, ok, ale no.
No wiesz. Ja jeszcze uznam ok, bo nie ma day one patcha. Jeszcze powiem, że ok przez to.
No tak, no tak. I tak dobrze, że naprawili i mogę włączyć grę, to już jest dobrze.
Bo to jest duża różnica. Oj no.
Ale mam wrażenie, że się trochę lepiej strzela. Też.
To mi się wydaje?
Że.
Też mi się wydaje?
Nie, może się mylę, ale. Może też to ze względu na to, że mamy więcej FPS-ów jednak, nie? I lepiej ta gra działa tak stabilniej.
Może być, no. My husband will hear of this. Cywil mi tak powiedział.
Wow. <laughs>
Trochę dla mnie dziwny jest motyw, że nie można tych policjantów, wiesz, gadać im on the ground, jak nie masz tego perka tutaj. Tak dziwne dla mnie to jest strasznie.
No. Ale przecież bez perka też się chyba nie dało.
Nie, właśnie nie da, w ogóle nie da się.
Ale w Payday 2 też się chyba nie dało.
Bo... Ale mogę do nich krzyczeć chociaż.
No ale
I czasami perk ci zwiększał procent.
Nie, nie było szansy chyba, żeby się poddał bez perka.
A i normal... Mi się wydaje, że była szansa, tylko perk dawał procenty, zwiększał.
Tylko mi się wydaje, że nie było w ogóle szansy, żeby się poddał, jak nie miałeś perka.
Na pewno bez perka nie można było go przekonwertować.
No to może, nie wiem.
To na pewno.
Na pewno ochroniarz mógł się poddać nawet bez perka, ale to. O!
Włączyć kolory. Shield is dead. Fajnie, trzeba shieldem w tego, w wizor strzelać. Podoba mi się nawet.
A właśnie. Jezu, jest wybuch granata, słuchaj, dźwięk wybuchu granata.
Tak, słychać, wiem, odkryłem też.
Na becie nie było przecież, nie? No jest.
Wiem, no.
Dobra, mamy jakiś jeszcze termite?
To jest świetne. A się nie mogę znaleźć żadnego, może trzeba poczekać?
Chyba czekamy dalej. A znaleźliśmy tego? Te dokumenty? Chyba tak. Ja hosty traduję i tak one nam sobie nie
O, tu jeszcze jedne są. Patrz, tu jeszcze dokumenty są.
Jedne co? A, dokumenty, czyli nie znaleźliśmy.
Dokumenty, dokumenty. Nie, nie. Przeszukuję, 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 blablabla, pusto.
Nie no, jak jeszcze poprawię trochę na premierę, optymalizację, to wydaje mi się, że kurczę może być ciekawie.
Ja, no, będzie fajnie. Będzie fajnie.
No ja chcę mieć 60 FPS-ów płynnych na ultra, skoro pokazują, że rekomendowane to jest 1080, nie? Tak jakby uważam, że jeżeli oni sami pokazują, że to są rekomendowane, na konsoli chyba też to na 60 FPS-ach działa, więc no jakby oczekuję od nich, że jeżeli to są rekomendowane, no to powinno być 60 FPS-ów na ultra, już nawet z tym FSR-em, okej, nie? Ale na 1080 Ti ma być 60 FPS-ów na ultra. Jakby tego nie zapewnili, daliby tam, nie wiem, 3000 coś, no to wiadomo, nie oczekiwałbym, no bo sami powiedzieli, że ej, nie ma tutaj możliwości, żebyś odpalił na 60 FPS-ach.
No.
No to też to mogą być te dokumenty, czy nie?
Wydaje mi się, że chyba nie.
Cloakery będą.
Ale nie ma tego za... Find the executive... Nie, no zrobiliśmy to.
Czekajcie skrytkę członka. A, no.
No, teraz musi...
A, przeszukajcie, właśnie.
No, przeszukajmy.
A gdzie jest ta skrytka?
No, jak termitem się przedostaniemy, to wtedy tam są te skrytki.
A.
No kurde, ale wbili.
Cloakery będą w ogóle.
Jezu, w końcu mamy Paydaya do grania, na jakiego zasłużyliśmy.
No.
Znaczy, no nie wiem, no zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zrobią z tego drugiego Paydaya 2, że wszyscy będą biegać z prędkością światła i będą, no nie wiem, no to takie cukierkowe się zrobiło. W sensie jakby kolorystyka Paydaya nie była taka cukierkowa, ale gameplay był taki cukierkowy, coś w stylu takiego, nie wiem, kojarzy mi się z takim Fortnite'em. A właśnie, wezmę sobie Overkill Weapon, zobaczymy. Brawl Starsy odpalam.
O.
Ty, no ale coś się nie zbagowało nam? No bo mam takie kuźwa wrażenie, no nie wiem, coś długo to trwa.
No się. A nie, jest walizka do podniesienia. Nie, to overkill weapon.
Co?
Cloaker. Cloaker, cloaker.
A, pomagałem ci? Pomogli ci. O, pokazuję teraz.
A, pomogłem, bo ty jeszcze inteligentny.
Co to było?
Co było?
Aha.
Co stało?
Co? Overkill Weapon spadł z tego, z kartonu? Jakby, no bo oni go zrzucają, nie? Spadł i nagle się zniknął i się tepnął na kontener.
No, no. Fajnie.
No, dobrze, że chociaż nie zniknął totalnie, więc jakby szacun. O, dobra, chyba się przepiłowało. A ja chcę spróbować tego Overkill Weapon.
O no.
Aha, dalej jest taki gówniany. Nie, dobra, chyba trochę lepszy. Bardziej czuć tę broń, mam wrażenie. Ale mogę się mylić.
Nie, zrobiłem cywila, bo nie wiedziałem, że tu jest, to nie.
Dostałeś komunikat, że zabiłeś cywila?
Tak, dostałem komunikat.
Aha, no dobrze, bo chyba na becie też nie było komunikatu. Ty, termite wypadł jeszcze tutaj kolejny.
Właśnie widzę.
Dobra, powiedz kiedy, albo weź otwieraj i od razu klikamy, no. Ciekawe, czy boty też to będą klikać teraz? Wydaje mi się, że nie.
No dobre pytanie. Chyba nie, chyba musimy niestety.
No dawaj, dawaj. What the fuck? Coś mnie zestunowało! Nie mogę klikać.
Flashbang.
A ciebie też flashbang zestunował?
Nie, mnie nie trafił.
Ale ja stałem dalej od ciebie, więc w jaki sposób mnie trafił?
Dobra, udało się i tak. Nie mam pojęcia, nawet już nie zadaję pytań.
Dobra, to będzie chyba proste na normalu.
Mam nadzieję. Kurwa, granat znowu rzuciłem, no tak, bo pod G teraz nie jest.
Spakujmy to.
Mam nadzieję, że nie trafiłem cywila, chyba nie. Ła, co to było?
Czekaj. Przez tę szybę ogólnie da się strzelać.
Skąd przez tę szybę? Właśnie dlaczego?
Właśnie też nie rozumiem, bo ona wygląda jak kuloodporna, ale chyba nie jest.
No właśnie. Najwyraźniej nie jest.
A, bo muszę bezpośrednio, ja tak... Oj, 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 nie wiedziałem, że to wybucha.
Co się stało?
A bo tu Hoxton stoi.
Nie wiedziałem, że tego. Nie wiedziałem, że tego, że wybucha. Kurczę, teraz. Jezu, wypadło mi takie proste słowo. No to do gaszenia pożarów.
Granat... A, gaśnica.
Tak, ja pierdzielę. Jest animacja zrzucania granatnika, bo wcześniej po prostu ci wypadał z ekwipunku. Teraz jest normalnie animacja, jak zmieniasz broń, fajnie.
O, wow.
Właśnie tego mi w chuj brakowało. Ty, czy ja mam pasek HP u ciebie? A mam, malutki.
Masz, tylko... <laughs>
Dobra, rozstawił bot healtha, więc spoko. A, to nie regeneruje całego.
O, mogą.
No. Fajne.
Fajno, normalnie chyba nie mogły nic zrobić.
Nie, nie mogłem, ale ty. A dobra, bo trzeba najpierw chyba te bugi przerzucić.
A już...
W sumie tak myślę, bo ich jest dużo.
A, bo chciałem otworzyć, a no, chuj.
O, armor też urósł.
Jednego mam na sobie, bo mogę z nim biegać, why not?
Tylko wolniej biegasz i tak.
Wow, ale zgadnij, co się stało. Są zaznaczone teraz te rzeczy do opuszczenia, nie tak jak wcześniej.
No. Knopyt.
Knopyt.
<laughs> To jest najlepszy mem z Tomem Scottem, Knopyt.
Nie wiem, gdzie on może przyjechać ten samochód.
<laughs>
Tak, mój ulubiony. Dobra, idę ci pomóc przenosić to.
No dawaj, dawaj.
Wiecie, ciekawe, mogę podnieść tą broń.
No widać, że boty są trochę bardziej inteligentne niż w Paydayu dwójce, ale dalej no są to.
No ja na tyle inteligentne, że łażą z tymi paczkami z pieniędzmi cały czas, bo je podnoszą same.
No. Tak, musimy to szybko przerzucić, bo jak będzie chyba kolejna faza, to on odjeżdża. Bo on odjeżdża, jak długo grałem i.
Na pewno się podnoszą TT, mogą podnieść policja, w sensie znowu te blokady.
Ta, no wiadomo. A, bo to kurczę. Myślałem, że już van przyjechał, nie przeczytałem komunikatu.
Horda idzie, horda idzie, uważaj.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, nie, Cloaker!
Usłyszałem smoker.
O, dziękuję. Może być.
Oj, taser. Nie zabierać!
Proszę nie zabierać, dziękuję.
Halo, wracaj! Dobra.
Ej, zabrali, ile zabrali, no.
Gdzie on? A tu przerzucił, ale kutasiarz.
Ale ham.
Dobrze, że. Znaczy z jednej strony dobrze, ja uważam, że na wyższych poziomach trudności powinni móc zabierać te bugi tak ze sobą. Czy to nie chodzi o realistykę czy nie, ale tak o pure gameplay style. Cicho tam.
Nie mogę przybić szybki pistoletem.
Zbita szybka? A nie, czekaj. <laughs> Ma taka reklama, kurczę, gdzieś na Facebooku mi wyskakiwała. Ty, auta nawet słychać, jak chodzą, fajne.
Czemu trzeci cloaker na mnie przyszedł? Boże.
Pomogli ci? Pomogli ci, dobra.
Pomogę, pomogę. Idę to przenieść. Nie mogę przynieść w ogóle tej, kurde, no.
Gdzie są kolejne? A tu są bugi, okej.
Co?
Ciekawe, czy jak boty będą miały te bugi na sobie, to czy zaliczę jako wrzucone, czy nie? Pewnie nie.
Dobre pytanie, ale chyba nie.
Trochę na razie mi się nie podoba ten system ammo właśnie, że mam wrażenie, że jest bardzo duże lack of ammo. Bardzo duże. Ogólnie możemy uciekać, ale sobie wrzućmy więcej. No ja Wicher ogólnie, jak ty pójdziesz do roboty, to nie obraź się, ale pogram, ale no przejdę wszystkie te misje góra, no i poczekam na ciebie, nie?
Jo. Dobra.
No bo chciałem po prostu to wrzucić na kanał i mieć nagrane od razu. Chciałem to jak najszybciej wrzucić. Knopit.
Knopyt. Oczyść teren, znowu podnieśli tego, ja podnieśli to, bo... Ale możemy załadować to. Te bugi. W międzyczasie.
A, no to spoko, to fajnie, bo wcześniej on chyba odjeżdżał, czy coś tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
Nie wiem, pojebane. Dawaj baga, bocie. Dał mi to? A, dał mi to, dobra.
Tak.
Kiedyś wyrzucały na ziemię, a teraz normalnie widzę, że daje mi to do ekwipunku.
Tak, wiem, pamiętam. Zacznijmy od tego, że one dopiero od jakiegoś patcha potrafiły nosić je.
Tak, już pomijam.
To też nie było tak, że od początku potrafiły. No ale nie, no nie oszukujmy się, jak masz...
Fireball?
O, dobra, mamy spokój. Zajebiście. No to możemy sobie się pobawić.
O, amunicję rzucił.
To chyba wszystko. Widzę jednego buga, nie, widzę jeszcze jednego buga.
Nie, zostało? O.
Chyba to jest bug, nie wiem, bo FSR mi trochę to psuje niestety. FSR odpalam, według mnie ogólnie brzydko wygląda, na YouTubie macie kompresję, więc może na YouTubie albo na Twitchu.
Ja nie wiem, co to jest zaznaczone.
Na Twitchu to pewnie bardziej widać, jak ktoś ogląda, ale na YouTubie to może nie widać przez tę kompresję, że jest w miarę brzydko.
A bo to jest zaznaczone, ja się zastanawiam, co to jest zaznaczone? To jest ten termite cały czas zbagowany.
Ta, no coś się...
A, chains ma jeszcze jedną, dawaj to.
Dobra, to weź chainsa i lecimy.
Dobra, dał mi to. Tu, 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 tu.
Oj. A wszystko, a jak nie, to trudno.
Bo... Pewnie jeszcze były w sejfie jakieś. Ale w tych małych sejfikach.
Fajnie jest to, że pokazuje, ile osób jest na escape'ie, to jest super też.
O, no to prawda.
Dobra i ładnie. No, 5 leveli poszło?
Na pewno wszystkich nie wyjęliśmy.
Widzę, że ci się zdecydowanie dłużej wczytuje.
O, ładnie.
Ty masz na HDD-ku zainstalowane czy na SSD-ku?
Nie, właśnie na SSD-ku.
Ciekawe bardzo.